Czyli byłeś na rezonansie, dostałeś wynik i chcesz wiedzieć, czy nie wyszło w tym rezonansie nic niepokojącego. Ale potem czytasz takie słowa jak lordoza, dehydratacja, zwyrodnienia, jakieś przepukliny i masz wrażenie, że za chwilkę twój kręgosłup się rozleci. Jednak najczęściej nie masz się czym przejmować, ponieważ zmiany opisane w rezonansie są naturalne i nie powodują dolegliwości bólowych. Gdy przyjmuję do siebie pacjentów z bólem odcinka lędźwiowego czy szyjnego i są oni zaopatrzeni w te opisy rezonansu, to najczęściej towarzyszy temu lęk czy niepewność, ponieważ dużo się naczytali w tym opisie, a tak naprawdę nie wiedzą, jak te wyniki zinterpretować, ani co one oznaczają. I wówczas najczęściej uspokajam, ponieważ to, co jest zawarte w opisie rezonansu, to jest jedno, a to, jak ktoś się czuje, to jest zupełnie druga sprawa. I trzeba te dwie sprawy rozdzielić. Ale w sumie się nie dziwię, że tak to wygląda, ponieważ pacjent tak naprawdę nie musi wiedzieć, co jest zawarte w tym opisie. I w tym filmie wytłumaczę Ci najczęściej pojawiające się hasła i terminy w opisie rezonansu, powiem Ci, od czego w ogóle powstają, czy jest się czego obawiać i tak naprawdę co można z tym zrobić. I też Ci powiem, od czego może Ciebie boleć, skoro nie od tego, co jest zawarte w opisie. Zapraszam. Na początku jednak najważniejsza informacja w ogóle w całym filmie. To, co jest zawarte w opisie rezonansu i w samym rezonansie, nie odzwierciedla tego, jak się czujesz. Czyli to, co jest właśnie w tym opisie, nie determinuje tego, czy coś Cię boli, czy nie. Miałem pacjentów, którzy mieli praktycznie rozpisaną całą kartkę A cztery długiego opisu swojego kręgosłupa, ale które tak naprawdę nie skarżyły się na żadne dolegliwości bólowe w tym odcinku. A miałem też osoby, które ledwo się ruszały, nie mogły praktycznie wejść do gabinetu, a na których opisie była zawarta jedna mała przepuklina. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ najważniejsze jest to, w jaki sposób nasze ciało się organizuje i to, co ma w sobie niejako zapisane na przestrzeni całego życia, a nie to, co widzimy w opisie rezonansu magnetycznego, który jest tak naprawdę badaniem dodatkowym, ale niestety zbyt często wykonywanym. Miej to proszę na uwadze i wracamy teraz do głównej części filmu. W trakcie wyjaśnienia terminów będę się posługiwał pojedynczymi klatkami ze zdjęć rezonansu, jednak na samym początku powiem w ogóle, z czym mamy do czynienia. To jest obraz kręgosłupa lędźwiowo-krzyżowego. Tutaj jest kość krzyżowa, a powyżej pięć kręgów lędźwiowych. I najczęściej widać jeszcze dwa piersiowe. Ta przestrzeń tutaj To kanał kręgowy, w którym przebiega rdzeń kręgowy. A całe to wygięcie to lordoza lędźwiowa, czyli krzywizna, którą każdy powinien mieć, ponieważ amortyzuje ona cały odcinek lędźwiowy podczas na przykład chodzenia. Między dwoma kręgami jest krążek międzykręgowy, potocznie zwany dyskiem. Krążek jest na stałe mocno przytwierdzony tutaj do kręgów, więc nie ma żadnej mowy o jego wypadnięciu, ale o tym więcej będzie później. W środku krążka międzykręgowego jest bardzo dużo wody i właśnie ta jasna poświata w środku krążka pokazuje, w jakim stopniu krążek jest nawodniony. W swoim opisie będziesz mógł zobaczyć takie oznaczenia jak na przykład L dwa, L trzy, a oznacza to akurat segment pomiędzy drugim a trzecim kręgiem lędźwiowym, ponieważ literka L oznacza lumbar, czyli odcinek lędźwiowy. Tak samo literka C oznacza nam odcinek szyjny, a literka T H, T albo na przykład nieraz D oznacza odcinek piersiowy. I ostatnią bardzo ważną rzeczą są blaszki graniczne, czyli graniczna część na dole i u góry kręgu. Do tych części przyczepia się krążek międzykręgowy. A dlaczego one są takie ważne, dowiesz się w trakcie filmu. Ok, to znamy już podstawy i teraz przechodzimy do meritum. Zniesiona lordoza, albo inaczej hipolordoza, to stan, w którym ta naturalna krzywizna kręgosłupa zostaje zmniejszona, czyli kręgosłup staje się bardziej prosty. Zniesiona czy zmniejszona lordoza nie powoduje bólu, jednak brak tej krzywizny powoduje mniejszą amortyzację. Mniejsza amortyzacja to większe obciążenie krążków, a może to przyspieszyć tworzenie się zwyrodnień krążka międzykręgowego. Odwrotną sytuacją jest nadmierna lordoza albo hiperlordoza, czyli stan, w którym krzywizna jest za duża. Ten stan może prowadzić również do większych zwyrodnień krążka międzykręgowego oraz do ryzyka wystąpienia kręgozmyku z powodu braku równowagi pomiędzy przednią a tylną częścią kręgosłupa. Sama nadmierna lordoza nie boli, jednak dochodzi do niej wówczas, kiedy nasza przednia ściana brzucha nie jest w stanie ustabilizować kręgosłupa i wówczas na przykład tylna czy boczna ściana jamy brzusznej albo biodra muszą tę stabilizację wytworzyć. Zmiany zwyrodnieniowe, albo inaczej degeneracyjne krążków międzykręgowych lub stawów międzywyrostkowych objawiają się między innymi w zmianie zarysu samej struktury kręgu i krążka międzykręgowego.
Nie tylko na obrysie blaszek granicznych, ale też z przodu czy z tyłu samego kręgu czy krążka. I tutaj trzeba powiedzieć sobie o kilku bardzo ważnych sprawach. To, że masz na wyniku zwyrodnienia, to nic nie oznacza. Zwyrodnienia nie bolą i są naturalnym procesem zużywania się tkanek w ciele. Pierwsze zwyrodnienia krążka pojawiają się po pierwszej dekadzie życia, kiedy zanika ukrwienie blaszek granicznych kręgów. Także obecność zwyrodnień nie powoduje dolegliwości bólowych. Jednak są pewne czynniki, które mogą je przyspieszać, jak na przykład wspomniane zniesienie lordozy lędźwiowej. Jednak wciąż nie powodują one bólu, tylko dają nam pewną informację, który odcinek w kręgosłupie, na przykład lędźwiowym, jest bardziej obciążony od innych. Dlatego nie przejmuj się, jeśli na całym segmencie masz rozpisane zwyrodnienia całego praktycznie odcinka lędźwiowego czy szyjnego, ponieważ nie wpływa to na Twoje dolegliwości bólowe. Jednak spójrz wówczas na to, w jaki sposób się poruszasz i czy na pewno poruszasz się optymalnie, ponieważ postępowanie tego stanu może bardzo mocno utrudnić nawodnienie krążka międzykręgowego. Obniżenie wysokości krążka to sytuacja, kiedy krążek międzykręgowy jest niższy niż w prawidłowych warunkach. Najczęściej obniżenie występuje już po powstałych zmianach zwyrodnieniowych i krążek jest wówczas cały czarny, jak tutaj, bez tego jasnego elementu w środku. Cały czarny krążek oznacza, że w środku jest mniej wody niż powinno być. Możesz to porównać z innymi krążkami na zdjęciu, gdzie widać w środku jasną poświatę. A o odwodnieniu będziemy mówili w następnym punkcie. To jest kolejny etap zwyrodnienia krążka międzykręgowego, tylko znowu nie powoduje on dolegliwości bólowych. I co też udowodniły badania, sama wysokość krążka nie jest na przykład uzależniona od wieku, czyli to, ile masz lat, nie determinuje, jaki wysoki będzie Twój krążek. Ponieważ na przykład u osoby, która ma siedemdziesiąt lat i dwa czy jeden krążek są obniżone, a reszta je, ma normalną wysokość, no to to świadczy o tym, że nie wpływa na to sam wiek, ale to, w jaki sposób się poruszamy. Dehydratacja, albo inaczej odwodnienie krążka międzykręgowego, to stan, w którym w krążku jest mało wody. Odwodnienie występuje bardzo często razem z obniżeniem wysokości krążka oraz ze zmianami zwyrodnieniowymi. Odwodnienie oznacza, że dany poziom zostaje poddany długiemu unieruchomieniu i woda ma problem z dostaniem się do środka poprzez dyfuzję. Oznacza to po prostu, że mało i nieefektywnie się ruszasz. I ten stan się nie zmieni, nawet jeśli zaczniesz pić nagle trzy litry wody dziennie.
Woda dostaje się do krążka poprzez dyfuzję, czyli poprzez zmianę ciśnień przy naprzemiennym ściskaniu i rozciąganiu yy, krążka międzykręgowego. I jeśli nie ma tego naprzemiennego ściskania i rozciągania przy na przykład chodzeniu, to wówczas dyfuzja nie może zajść i krążek ma problem z nawodnieniem. I tutaj wchodzą istotne blaszki graniczne, czyli te skrajne części kręgów. Gdy dochodzi do długiego obciążenia tych struktur i unieruchomienia naszego ciała, na przykład podczas pracy siedzącej czy, czy ciągłego siedzenia na kanapie, to dochodzi do uszkodzenia blaszek granicznych, co powoduje pogorszenie dyfuzji i odżywienie krążka międzykręgowego. Czyli blaszki graniczne są najbardziej wrażliwe na niekorzystne obciążenie. I jeśli one się uszkodzą, to prowadzi to do dalszych uszkodzeń w obrębie krążka. Wypuklina lub protruzja krążka międzykręgowego to wpuklenie krążka do kanału kręgowego, gdzie pierścień włóknisty jest w mniejszym lub większym stopniu zachowany. Czyli zawartość krążka międzykręgowego napiera poza jego naturalny obrys, jednak bez przerwania tych tutaj ostatnich warstw. Wypuklina, jak sama nazwa wskazuje, uwypukla się do kanału kręgowego, jednak zawartość krążka nadal jest w środku. Z kolei przepuklina albo ekstruzja to również wpuklenie się krążka do kanału, jednak już z przerwaniem ciągłości pierścieni. A tutaj widzimy sam materiał krążka międzykręgowego, a tutaj są pierścienie, które go otaczają. I w przypadku wypukliny to te ostatnie graniczne pierścienie są jeszcze całe i nie są przerwane. Jednak w przypadku przepukliny to już te wszystkie pierścienie zostają naruszone i przerwane. Obie te zmiany oznaczają, że brak odżywienia tkanek krążka międzykręgowego zaszło tak daleko, że ma on problem z utrzymaniem swojej struktury. Koniecznie trzeba powtórzyć, że zdecydowana większość osób, które nie odczuwa dolegliwości bólowych, ma w swoim kręgosłupie i wypukliny, i przepukliny. Dlatego nie warto się na nich skupiać, bo to nie w nich tkwi problem. One są tylko skutkiem tego, co się dzieje, a trzeba skupić się na przyczynie.
Guzki schmorla, albo inaczej przepuklina dotrzonowa, to sytuacja, kiedy materiał ze środka krążka międzykręgowego nie wydostaje się ani do tylnej, ani do przedniej części krążka, ale w głąb trzonów kręgów, z którymi sąsiaduje. Dochodzi do uszkodzenia blaszki granicznej i materiał krążka przedostaje się do środka trzonu kręgu. Większość guzków schmorla jest bezobjawowych i nie bolą. Jednak są sytuacje, kiedy mogą powodować ból i wówczas leczenie jest operacyjne. A tutaj widzimy na obrazie rezonansu krążek międzykręgowy i tutaj uwidoczniony guzek schmorla, gdzie materiał krążkowy wchodzi nam w głąb trzonu kręgu. Jest kilka teorii na temat powstawania guzków schmorla. Od nadmiernego obciążenia osiowego przy jakimś urazie, yy, przez zmiany zwyrodnieniowe krążka międzykręgowego, przez jakieś zmiany patologiczne w obrębie samego kręgu, które osłabiają nam strukturę blaszek granicznych, aż do wpływu autoimmunologii. Kręgozmyk to sytuacja, kiedy dwa kręgi względem siebie są ustawione nierówno. Jak tutaj, gdzie czwarty kręg względem piątego jest przesunięty do przodu. A co za tym idzie, cały obszar powyżej tego czwartego kręgu jest przesunięty do przodu. Najczęściej dochodzi do niego przez długotrwałe zmiany degeneracyjne lub poprzez uraz. Stosunkowo często są narażone na to dzieci i młodzież, którzy podejmują aktywności ruchowe, gdzie jest duży akcent na wyprost w odcinku lędźwiowym, typu taniec, akrobatyka i tym podobne. Kręgozmyk bardzo rzadko daje dolegliwości bólowe, jednak gdy one wystąpią, to wprowadza się leczenie zachowawcze pod postacią fizjoterapii. Ale gdy fizjoterapia nie odniesie oczekiwanych rezultatów, to wówczas wdraża się leczenie operacyjne. I żeby było jasne, poprzez fizjoterapię my nie jesteśmy w stanie cofnąć tego kręgu niejako na swoje miejsce, ale jesteśmy w stanie stworzyć takie warunki wokół samego kręgozmyku, żeby ten obszar mógł jak najefektywniej funkcjonować. Stenoza kanału kręgowego to inaczej zwężenie tej przestrzeni, czyli kanału kręgowego, przez ewentualne wypukliny i przepukliny. Ten obszar u dorosłej osoby powinien mieć wymiar około piętnastu do dwudziestu milimetrów. Przy dziesięciu i dwunastu milimetrach mówimy o stenozie relatywnej, czyli łagodnej, ale poniżej dziesięciu milimetrów w tym miejscu mówimy już o stenozie bezwzględnej. O ucisku korzeni nerwowych mówimy, gdy w przypadku obecności przepukliny dochodzi do ucisku na korzeń nerwowy, czyli na miejsce, z którego wychodzą nerwy do kończyn. Przy dużym ucisku może dojść do odczucia drętwienia i mrowienia wzdłuż przebiegu nerwu. Jednak sytuacje, że są one typowo od kręgosłupa, są stosunkowo rzadkie. Sam ucisk nie musi Ci dawać takich dolegliwości jak mrowienie czy drętwienie nogi albo ręki, ponieważ sam ucisk nerwu czy korzenia nie daje takich sensacji. Dlatego jeśli czujesz jakieś mrowienia albo drętwienia, to warto jeszcze wcześniej sprawdzić, czy nie ma jakiegoś problemu na przebiegu całego nerwu, a niekoniecznie w samym korzeniu. I ostatnie, dyskopatia. I zakończymy z przytupem, ponieważ powiem Ci, czym jest ta słynna dyskopatia albo zmiany dyskopatyczne. I tak naprawdę dyskopatia to są wszystkie zmiany patologiczne w obrębie krążka międzykręgowego. Czyli to, co my sobie opisaliśmy już wcześniej, to są właśnie zmiany dyskopatyczne albo inaczej dyskopatia. Można też to nazwać jako szeroko pojęte zużywanie się krążka międzykręgowego i można je podzielić na cztery fazy. Faza pierwsza to uwypuklenie, czyli dehydratacja albo bulging. I dochodzi wówczas do degeneracji i mikrouszkodzeń pierścienia włóknistego, zachowaniem jego ciągłości. Dochodzi wówczas do odwodnienia krążka wraz ze strefą obniżonego sygnału, czyli krążek w środku jest ciemny, bez tego jasnego zabarwienia. Faza druga to wypuklina. I dochodzi wówczas do przerwania ciągłości pierścienia i ewakuacji materiału krążka międzykręgowego, jednak bez przerwania tych granicznych warstw. Faza trzecia to przepuklina, czyli odwarstwienie więzadła podłużnego tylnego i ewakuacja materiału krążka międzykręgowego do kanału kręgowego. A faza czwarta, której nie ma tutaj zawarte, to sekwestracja, czyli oddzielenie wolnego fragmentu materiału krążka międzykręgowego. Jak widzisz, zagadnień jest dużo, a tak naprawdę poruszyliśmy tylko te podstawowe, żeby wstępnie rozwiać wątpliwości i w miarę możliwości uspokoić. I te informacje mają wyłącznie charakter poglądowy. I też jest bardzo ważne, żebyś się powstrzymał czy powstrzymała przed szukaniem interpretacji swoich wyników gdzieś na stronach internetowych, na forach czy na grupach na przykład facebookowych. Na takich grupach ludzie najczęściej nie mają pojęcia, o czym w ogóle piszą. Wiem, ponieważ sam jestem członkiem takiej grupy.
A wartość merytoryczna takich rad czy wskazówek jest najczęściej zerowa i może Cię po prostu wprowadzić w błąd. A zauważ, że większość tych rzeczy, o których powiedzieliśmy sobie wcześniej, nie powoduje do-, dolegliwości bólowych. I to jest coś, nad czym warto się zastanowić. Dlatego powołaj się na opinię specjalisty i nie pozwól, by długie i groźnie brzmiące opisy Cię zaniepokoiły. A ja tymczasem dziękuję Ci za uwagę, nie zapomnij zasubskrybować kanału i do zobaczenia w kolejnym filmie. Dziękuję.